To jest temat dosyć dotkliwy dla większości ludzi, nie? Bo to jednak dostajemy jakieś pieniążki, coś tam zarabiamy i sobie chcemy trzymać, nie? Żeby tam sobie odłożyć, wydać na nasze wydatki i tak dalej. I Pan Bóg o tym wie. Pan Bóg zna nasze serca i dlatego bardzo mocno od Starego Testamentu do Nowego Testamentu mówi na temat pieniędzy, na temat dawania. <laughs> Nie? Bóg jest Bogiem, który daje. On dał nam wszystko. Nie? On dał nam życie wieczne. On dał nam Jezusa Chrystusa. <laughs> Dał nam siebie i dał nam rodzinę. Nie? Dał nam siebie nawzajem, abyśmy mogli się spotykać, tak jak pragnie Bóg, abyśmy się razem spotykali, żebyśmy mogli Go uwielbiać, żebyśmy mogli się modlić do Niego, słuchać Jego słowa, błogosławić siebie nawzajem. No nie, to jest to, nie? Bo Bóg jest za rodziną, Bóg chce rodziny. I co rodzina robi? Zaopatrza się nawzajem, co nie? <laughs> Błogosławi się i Bóg też pragnie tego dla nas. Będę mówić na temat dziesięciny. <laughs> Dziesięciny i dary. Takie czasami niektórzy mówią, ojejku, Stary Testament, nie bądź religijna, co tam gadasz mi i tak dalej, nie? Ale Pan Bóg nie tylko w Starym Testamencie mówi o dziesięcinie, Jezus też w Nowym Testamencie na ten temat mówił. Co może nie każdy to wykrył, może niektórzy z was wykryli, ale ja się z wami podzielę tym. Zacznę pierw. Kiedy zaczęło się dziesięcina? Czy pamiętacie, kto pierwszy dał dziesięcinę? Tak, właśnie. I to się stało zanim było prawo dane, co nie? To było zanim prawo, więc to nic nie ma do czynienia z prawem. Tak samo jak szabat nic nie ma do czynienia z prawem. Bóg stworzył świat i na siódmy dzień sobie odpoczął. I mówi, mój lud, moje dzieci też niech sobie odpoczywają, nie? Bo po to jest to, że po prostu, że jak pracujemy, zajęci jesteśmy 6 dni w tygodniu, ten siódmy dzień musimy odpocząć, nie? To jest ważne, bo każdy, kto wie, kto pracuje, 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 nie ma odpoczynku, wypala się, nie? Więc Bóg wie o tym. I tak samo, ale teraz powracam do dziesięciny. I właśnie przeczytam wam w tym, przypomnę wam o Abramie w Rodzaju 14, werset 17-20. W drodze powrotnej i po zwycięstwie nad Kedorlaomerem <laughs> i sprzymierzonymi z nimi królami wyszedł Abramowi naprzeciw król Sodomy. Chciał go przywitać w Dolinie Szawe, to jest Dolinie Królewskiej. Melchizedek natomiast, król Szalemu, wyniósł chleb i wino. To jest piękne, nie? Wyniósł chleb i wino. Coś nam przypomina to, nie?
Był on kapłanem Boga Najwyższego. Błogosławił on Abrama tymi słowy. Niech Bóg Najwyższy, Stwórca nieba i ziemi, błogosławi Ci, Abramie. Niech też będzie błogosławiony sam Bóg Najwyższy za to, że wydał Twych nieprzyjaciół w Twoje ręce. Następnie Abram złożył Melchizedekowi dziesięcinę ze wszystkiego. Widzicie, ze wszystkiego. I to tak przypomina nam wszystko, co my dostajemy, nie, od Boga, przez to, jak pracujemy, te wypłaty, cokolwiek, te pieniądze, nie? Żeby złożyć te pierwsze 10% Bogu, nie? I jak to zrobić? Właśnie w księdze Malachiasza pisze, Bóg mówi tak. Przynieście do spichrzza całą dziesięcinę, aby był zapas w moim domu. A więc mój dom to była świątynia, nie? To teraz możemy pomyśleć o kościele, nie? I w ten sposób wystawcie mnie na próbę. Więc Bóg jest cudowny, nie? <laughs> On mówi, wystawcie na próbę, a zobaczcie, co zrobię. Mówi Pan zastępów. Przekonajcie się, czy wam nie otworzę okien nieba i czy nie wyleję na was błogosławieństwa nad miarę. Zadbam o to, aby żaden szkodnik nie niszczył plonów waszej ziemi i nie uszczupłał zbiorów z winnic, mówi Pan zastępów. I za szczęśliwców uznają was narody, dlatego, że wasz kraj stanie się uroczy. Więc to jest cudowne. Ta obietnica Boża jest taka, że jeżeli przyniesiemy tą dziesięcinę, to On nas pobłogosławi i jeszcze na dodatek zrobi tak, że te 90%, co nam zostało, On zadba, żeby nie zniszczył tego wróg. Żeby On tego nie zabrał nam. I nawet jak próbuje to robić, Bóg i tak przychodzi w naszej obronie i nam jeszcze bierze i pomnaża. Ja to w swoim życiu odczułam, że ja już, wiecie, już lata temu się nawróciłam i dzięki Bogu Bóg to nałożył na moje serce od razu bardzo szybko o dawanie dziesięciny, dawanie darów i to po prostu zrobiłam w posłuszeństwie Bogu i też z tą nadzieją, że Bóg będzie mnie błogosławił, nie? Ta obietnica Jego. I tak się rzeczywiście dzieje w moim życiu. I czasami nawet jeżeli coś się stanie, na przykład zepsuje się coś, musisz coś naprawić, coś tam gdzieś wydasz pieniądze na jakieś niespodziewane. I jak to się działo w moim życiu, Bóg tak zadziałał, że ja tego nie odczułam. Ja pierw na początku myślałam, ojejku, a potem nagle jakoś jakby to w ogóle, jakoś Bóg naturalnie działa, że ja w ogóle nie czułam, że to jakąś dziurę w moim zrobiło w moim tym portfelu. Tak Bóg działa, jest niesamowity i bardzo błogosławi. On jest wierny, Jego słowo jest wierne, więc jak On coś powie i postanowi i my przez wiarę przyjmujemy, co Bóg nam mówi i w posłuszeństwie robimy to, i to nie jest religijność, to po prostu jest we wszystkim, we wszystkim, co nie, co Bóg mówi. A my ufamy Bogu i Jego słowo od Genesis, nie, do końca, do objawienia jest Jego słowem, nie? Więc wierzymy w Jego słowo i przez wiarę robimy, co nam Bóg mówi. I potem Posłuchajcie, co Jezus na ten temat mówił w Nowym Testamencie. Było tam w Łukasza 11, tam Jezus mówił tam o tym, o świetle, nie? Że jak o tej lampie na stole, co nie, i żebyśmy dbali o to, żeby w nas było światło, nie ciemność. I potem pisze tak. Po tych słowach pewien faryzeusz zaprosił Jezusa na śniadanie. Jezus przyszedł więc i spoczął przy stole. Faryzeusza zdziwiło jednak, że wbrew zwyczajowi Jezus przed posiłkiem nie zanurzył w wodzie rąk. Wtedy Pan powiedział do niego: wy, faryzeusze, oczyszczacie zewnętrzną stronę kielicha i miski, podczas gdy wasze wnętrze jest pełne chciwości i zła. Bezmyślni. Czy Stworzyciel rzeczy zewnętrznych nie stworzył także wnętrza? Wesprzyjcie raczej ubogich darem płynącym z wnętrza. Wtedy wszystko będzie dla was czyste. Lecz biada wam, faryzeuszom, bo składacie dziesięciny z mięty, ruty i każdego ziela, a lekceważycie sprawiedliwy sąd i miłość Boga. Tymczasem właśnie tego należało dopilnować i tamtego nie zaniedbać. Więc co Jezus mówi? Mówi do tych religijnych ludzi, co po prostu ja daję dziesięcinę, ja tam robię to i tamto, jestem w porządku, nie? A Bóg mówi, nie, ja się patrzę na wasze serca. Dlaczego wy to robicie, nie? Dlaczego wy to robicie? Czy to robicie z miłości, z czystego serca? Czy chcecie pomóc tym biednym, ubogim, nie? Dlaczego wy na zewnątrz próbujecie pokazać światu, jacy jesteście wspaniali, a naprawdę jest zgniłość w was w środku, nie? I tak naprawdę mówi Bóg do nas w ten sposób też. Co my o tym wszystkim myślimy? Czy jest w nas ta czystość, to światło? I co Jezus powiedział? Patrzcie, tymczasem właśnie tego należało dopilnować, te rzeczy, nie? Te wewnętrzne i tamtego nie zaniedbać. Więc On mówi, że dziesięcina jakby nie przeminęła w ogóle. To nie jest jakby coś że już nie musicie robić. A dużo często po prostu to jest omijane i ludzie mówią, nie, to nie jest potrzebne. Oczywiście każdy ma własną wolę i Jezus powiedział, nie martwcie się o jutro, ja będę o was dbał. I to jest obietnica Boża, że będzie nam Bóg błogosławił, że da nam jedzenie, da nam jako pokarm i ochronę. To jest, jako dzieci Boże mamy to od Boga. To jest nam dane, ale Bóg nas chce błogosławić i chce, żebyśmy byli błogosławieństwem dla innych. Żebyśmy błogosławieństwem dla naszego Kościoła, dla naszych liderów, żeby był pokarm. My przychodzimy tutaj i korzystamy ze wszystkiego, ale za to wszystko trzeba płacić, co nie? Jesteśmy w świecie. Nie jesteśmy z tego świata, ale jesteśmy w świecie. I kochani, jeszcze na koniec też w Koryntian, list do Koryntian też jest taka zachęta.
Uznałem zatem, że warto poprosić braci, aby poszli do nas wcześniej i zawczasu przygotowany, obiecany już przeze mnie dar. Tak, aby rzeczywiście był to dar, a nie okruch skąpstwa. Pragnę bowiem podkreślić, kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie, a kto obficie sieje, obficie żąć będzie. Każdy więc niech się dzieli tak, jak postanowi w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż Bóg kocha radosnego dawcę. Bóg też jest w stanie udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście zawsze we wszystkim mieli dostatek i coraz częściej brali udział w każdym dobrym dziele, zgodnie ze słowami. Hojnie rozdziela, wspiera ludzi biednych. Jego sprawiedliwość trwa wiecznie. Ten zaś, który dostarcza siewcy ziarno i karmi go chlebem, zaopatrzy również was, pomnoży wasz zasiew i przysporzy owoców waszej sprawiedliwości. Dzięki niemu bogaci we wszystko będziecie mogli celować w hojności, która za naszym udziałem wywołuje wdzięczność dla Boga. Widzicie, jak Bóg mówi dużo o hojności, o naszym sercu, bo co jakby to skąpy, no skąpy, no. Jak sobie pomyślimy, jak idziemy do kogoś w gości i ktoś nas skąpo przyjmie, no nie, jakąś tam wodę cienką da i tak dalej, to tak nie czujemy się fajnie, nie? <laughs> Tak jakoś nie jesteśmy naprawdę tacy ważni dla tej osoby, no nie? A jak ktoś nas hojnie przyjmie, co nie, i da nam różne fajne smakołyki i tak dalej, pokazuje przez ten akt, że nas kocha, że nas szanuje i chce nam błogosławić, co nie? Więc Bóg bardzo mocno mówi o tym, nie? Że to jest naprawdę Jego wola dla nas, bo to przemienia nasze serca przede wszystkim, a po drugie jest błogosławieństwem dla Boga i dla innych. I tak właśnie będziemy nazywani szczęśliwym ludem. <laughs>